Tekst manny na 15 listopada. Kto mówi, że w nim mieszka, powinien chodzić, jak on chodził. 1 Jana rozdział 2 werset 6. Komentarz parauzyjny. Chrześcijanin powinien postępować jak jego Pan, w sposobie bycia i stosunku do wszystkiego co dobre, odpowiednio unikając wszystkiego co złe. Powinien jak najdokładniej kroczyć śladami Jezusa. Nie oznacza to jednak, że w niedoskonałym ciele powinien lub może osiągnąć pełnię doskonałości swego Pana, który nawet w ciele był doskonały. W tekście tym chodzi o to, że powinniśmy postępować tak jak On postępował, w ten sam sposób, w tym samym kierunku, do tego samego celu i wzoru, który On uznawał i ustanowił. Reprint numer 3235. Komentarz epifaniczny. Mieszkanie w Chrystusie oznacza nie tylko poświęcenie i napełnienie się duchem, lecz także trwanie w postawie poświęcenia, martwoty wobec siebie i świata, a ożywienia wobec Boga. Jezus wypełnił swoje śluby poświęcenia, pozostał umarłym dla siebie i świata, a żywym dla Boga. Studiował Słowo, czuwał i modlił się w harmonii z tym Słowem, głosił i praktykował Słowo, a także cierpiał w świątobliwości za wierność Słowu. Ktokolwiek mieszka w Chrystusie powinien w ten sposób postępować. W duchu będzie to z pewnością czynił doskonale, a w ciele, doskonale na tyle, na ile jego upadłe ziemskie naczynie mu pozwoli. Naprawdę błogosławione jest postępowanie podobne do Chrystusowego. Kto tak postępuje, posiada wszystko. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Jana rozdział 15 wersety od 1 do 9. Jam jest ona winna macica prawdziwa, a Ojciec mój jest ci winiarzem. Każdą latorośl, która we mnie owocu nie przynosi, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby obfitszy owoc przyniosła. Już wy jesteście czystymi, dla słów, którem do was mówił. Mieszkajcież we mnie, a ja w was, jako latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winnej macicy, także ani wy, jeśli we mnie mieszkać nie będziecie. Jam jest winna macica, a wyście latorośle, kto mieszka we mnie, a ja w nim, ten przynosi wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie.
Jeśli by kto nie mieszkał we mnie, precz wyrzucony będzie jako latorośl, i uschnie, i zbiorą je i na ogień wrzucą, i zgoreje. Jeśli we mnie mieszkać będziecie i słowa moje w was mieszkać będą, czego byściekolwiek chcieli, proście, a stanie się wam. Wtem będzie uwielbiony Ojciec mój, kiedy obfity owoc przyniesiecie, a będziecie moimi uczniami. Jako mnie umiłował Ojciec, tak i ja umiłowałem was, trwajcież w miłości mojej. Rozdział 13 wersety 15 i 34. Albowiem dałem wam przykład, abyście jakom ja wam uczynił, i wyczynili. Przykazanie nowe daję wam, abyście się społecznie miłowali. Jakom i ja was umiłował, abyście się i wy społecznie miłowali. Filipensów rozdział 2 wersety od 5 do 8. Tego tedy bądźcie o sobie rozumienia, które było i w Chrystusie Jezusie, który, będąc w kształcie Bożym, nie poczytał sobie tego za drapiestwo równym być Bogu, ale wyniszczył samego siebie, przyjąwszy kształt niewolnika, stawszy się podobny ludziom, i postawą znaleziony jako człowiek, sam się poniżył, będąc posłusznym aż do śmierci, a to śmierci krzyżowej. 1 Piotra rozdział 2 wersety od 21 do 24. Albowiem na to też powołani jesteście, ponieważ i Chrystus cierpiał za was, zostawiwszy wam przykład, abyście naśladowali stóp Jego, który grzechu nie uczynił, ani znaleziona jest zdrada w ustach Jego, któremu gdy złorzeczono, nie odzłorzeczył, gdy cierpiał, nie groził, ale poruczył krzywdę temu, który sprawiedliwie sądzi, który grzechy nasze na ciele swoim zaniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom sprawiedliwości żyli, którego sinością uzdrowieni jesteście. Ewangelia Mateusza rozdział 11 werset 29. Weźmijcie jarzmo moje na się, a uczcie się ode mnie, żem ja cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpocznienie duszom waszym. Rozdział 20 werset 28. Jako i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służył, i aby dał duszę swą na okup za wielu. Ewangelia Marka rozdział 10 wersety od 43 do 45.
Lecz nie tak będzie między wami, ale kto bykolwiek chciał być wielkim między wami, będzie sługą waszym, a kto bykolwiek z was chciał być pierwszym, będzie sługą wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służył, i aby dał duszę swą na okup za wielu. Ewangelia Łukasza, rozdział 22, wersety 26 i 27. Lecz i wy nie tak, owszem, kto największy jest między wami, niech będzie jako najmniejszy, a kto jest wodzem, będzie jako ten, co służy. Bo któryż większy jest? Ten, co siedzi, czyli ten, co służy? Izali nie ten, co siedzi? Alem ja jest w pośrodku was jako ten, co służy. Rzymian rozdział 8 werset 29, albowiem, które on przejrzał, te też przenaznaczył, aby byli przypodobani obrazowi Syna Jego, żeby on był pierworodnym między wieloma braćmi. Rozdział 15 wersety 2, 3, 5 i 7. Przetoż każdy z nas niech się bliźniemu podoba ku dobremu dla zbudowania, ponieważ i Chrystus nie podobał się samemu sobie, ale jako napisano, urągania urągających Tobie przypadły na mnie. A Bóg cierpliwości i pociechy niech wam da, abyście byli jednomyślni między sobą według Chrystusa Jezusa. Przetoż przyjmujcie jedni drugich, jako i Chrystus przyjął nas do chwały Bożej. Efezów rozdział 5 werset 2, a chodźcie w miłości, jako i Chrystus umiłował nas i wydał samego siebie na ofiarę i na zabicie Bogu ku wdzięcznej wonności.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.